Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Izby Otrzeźwień. W tym odcinku drugi wariant Kormorana Radler, e, kontynuacja tego pierwszego, który zrobił e, taką furorę, tym razem ciemny, cytrynowy. E, Także jestem ciekaw, jak on tutaj wypadnie. Dostałem go wczoraj w swoim sklepie specjalistycznym, także pomyślałem, że w sumie tutaj naturalną rzeczą będzie nakręcenie o nim odcinka jako takiej kontynuacji, bo tak jak mówię, mieliśmy już wariant jasny z pomarańczą, który moim zdaniem był całkiem spoko. Właściwie można powiedzieć rewelacja jak na radlery, rewolucja wśród radlerów. Tutaj na górze będziecie mieli ten odcinek, jak będziecie sobie chcieli zobaczyć. A tymczasem przechodzimy już do mm, ciemnego z cytryną. Także patrzymy skład. Składniki: woda, słody jęczmienne, ciemny i jasny, płatki pełnoziarniste owsiane, płatki pełnoziarniste żytnie, słód pszeniczny, zagęszczony sok cytrynowy zero przecinek cztery procent, mieszanka ziół, trojanka litewska tutaj w nawiasie, chmiel, drożdże, ekstra rześkie połączenie cytrynowej lemoniady i tradycyjnego smaku ciemnego piwa z browaru Kormoran. Także butelka pięćset mililitrów, alkohol pół procent, data ważności do siedemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego roku. Także cóż, zobaczymy, co nam przyniesie ten radlerek. Otwieramy. Kapsel oczywiście firmowy Kormorana. No i przelewamy piwo do szkła. No, jak widzimy, piana dość potężna, taka beżowa, głównie drobnopęcherzykowa. Są też grube oczka, zbita, taka puszysta. Barwa, no taka ciemna, ciemny taki brąz bym powiedział, gdzieniegdzie są prześwity tutaj na dole. Trochę kojarzy mi się z kolą, <laughs> z wyglądu, powiem tak, taka kola można powiedzieć. Także sprawdźmy, co mamy w zapachu. No, powiem Wam, że tutaj zalatuje mi taką, taką prażoną kawą właściwie i taką, taką właśnie przyprawowością mi tutaj zalatuje. Dość takie też właśnie ostre, ziołowe przyprawy w zapachu. Niestety nie jestem w stanie tutaj jakoś określić, jakie to by mogły być zioła, bo powiem szczerze, że troszeczkę tutaj mm, z niczym mi się nie kojarzą. Ja się na ziołach tak bardzo nie znam, więc e, nie wiem, z czego ta e, trojanka litewska.
Tak, trojanka litewska jest e, robiona z jakichś ziół. Także powiem tak. Intensywny ziołowy zapach. Troszeczkę też mi się z taką lekko właśnie prażoną kawą kojarzy. I właściwie te aromaty przykrywają tutaj wszystko, więc cóż, sprawdzamy smak, wasze zdrowie. Jest cytryna. Jest też właśnie tak ziołowo, mm, troszeczkę też kwaskowato, ale właśnie bym powiedział, że ta kwasowość kojarzy mi się z taką, z taką właśnie kawą. Kawą taką, coś w stylu cold brew, o, powiem tak. Mm, tak, coś w stylu cold brew to jest. Gdzieś taka kwasowość jest, może taka lekka dosłownie mm, kawowość, troszeczkę właśnie tej takiej prażoności tutaj w smaku jest. No, powiem tak, o ile w zapachu bym powiedział, że te zioła są aż za bardzo intensywne, tak tutaj już w smaku czy w aftertaste one są takie bardziej subtelne. Także no powiem tak, no piwo generalnie spoko, aczkolwiek jakoś nie przekonuje mnie ten bukiet smakowy. Kwaskowość fajna od cytryny, rzeczywiście czuć tą cytrynę. Tak jak mówię, tutaj posmak takiego troszeczkę może cold brew, dość lekkiego, bo ta kawa jest taka naprawdę subtelna tutaj i w zapachu, i w smaku. Także mm, trzeba się naprawdę wczuć. Trochę tej prażoności, trochę ziołowości, ale po tych paru łykach powiem Wam, że jest to taki dosyć męczący smak. Przynajmniej mnie trochę męczy ta ziołowość i jakoś tak, mm, i jakoś tak powiem szczerze, nie przekonuje mnie ta wersja. Także podsumowując, no nie jest źle, jest to na pewno coś innego. Ciekawe podejście. Ziołowość myślę, że niektórym przypasuje. Jak dla mnie jest ona taka trochę może za intensywna, za ostre są te zioła. Także no troszeczkę mnie to męczy, powiem szczerze osobiście. Także powiem tak, no nie jest źle, aczkolwiek um, trzeba lubić takie klimaty. Także jeżeli ktoś lubi jakąś właśnie taką ziołowość w piwach, to myślę, że tutaj może być, mm, może być usatysfakcjonowany. Fajnie czuć tą cytrynę, rzeczywiście tutaj jest kwaśno cytrynową. E, czuć, że to jest sok z cytryny.
Przede wszystkim, bo tutaj chyba sok z cytryny był, tak? Sok cytrynowy, zgadza się. Także czuć, że to jest rzeczywiście ten sok cytrynowy. No i tak jak mówię, troszeczkę mi się też tutaj w posmaku ta taka prażoność i, i takie nuty mm, kawowe kojarzą właśnie z takim cold brew, które swoją drogą mi nie, nie pasowało za bardzo, przynajmniej to z pinty, ale generalnie tutaj właśnie czuję takie nuty, także cóż, no tak jak mówię, mnie nie przekonuje po prostu ten, ten smak. Trzeba to lubić, trzeba lubić takie klimaty. Także ode mnie to tyle. Jeżeli piliście to piwo, bądź będziecie pili, to oczywiście tradycyjnie napiszcie mi, jakie macie wrażenia z tym smakiem, a tymczasem ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie, trzymajcie się, do zobaczenia.